Czy zgadniesz po opisie i intrze tytuł tej gry? Napisz odpowiedź w komentarzu. Władca Ciemności powrócił, a tylko wybrani bohaterowie mogą go powstrzymać. Gracz wciela się w jednego z nich, przemierzając różne krainy, pokonując demoniczne hordy i zdobywając magiczne artefakty, które pomogą w walce z ostatecznym złem.
So, Marius, at last.
Jeżeli uważasz się za dobrego gracza, zostaw suba i łapkę w górę.